Dzień dobry, Jakub Borowicz. Dzisiaj chciałem pokazać Wam kolejną trasę z Obidowej na Turbacz. Jak już wiecie, tych tras z Obidowej jest dużo. No, dzisiaj będzie taka chyba najbardziej popularna przez Stare Wierchy. Prosto z Obidowej zaczynamy stromym podejściem zielonym szlakiem do schroniska, no a potem od schroniska już grzbietem z niewielkim, łagodnym podejściem przez Obidowiec, Rozdziele aż do Turbacza. Do Obidowej można dojechać autobusem miejskim linią numer 3 z Nowego Targu do samego końca. Tam na końcu trzeba wysiąść, przejść kilkaset metrów, no jakieś powiedzmy 100 metrów wzdłuż parkingu i po przejściu pierwszego mostka, gdzie łączą się dwa potoki, jeden z Doliny Lepietnicy, drugi z Doliny Obidowca, i stamtąd skręcamy w lewo. Troszeczkę trzeba podejść asfaltem do kolejnego mostka i potem jeszcze kolejnego i tam mostkiem ucieka droga w Dolinę Obidowca w prawo, ale my sobie ją odpuszczamy. Tam jest z boku drogowskaz. No, trzeba go wypatrzyć, bo często tam stoją samochody, w tym dostawcze busy ze schroniska, więc on jest zasłonięty. Ale jak się rozejrzycie, to znajdziecie. Jakbyście nie widzieli drogowskazu, no to szukacie drogi, którą po betonowych płytach spływa potoczek. To jest właśnie początek podejścia na Stare Wierchy. Podejście jest dosyć strome, ale krótkie. Betonowe płyty kończą się po kilkudziesięciu metrach. I od tej pory mamy już podejście taką leśną, kamienistą drogą. To jest trasa dojazdowa zaopatrzenia do schroniska, więc jest w miarę szeroka, no i rozjeżdżona. Natomiast w tym miejscu można sobie odejść w bok i równolegle do szlaku iść polanami. Jeżeli ktoś preferuje widoki, no to po prostu lepiej wybrać tą wersję. Łatwo się zorientować, bo górą tutaj idzie linia energetyczna zasilająca schronisko. Szlak idzie jakieś 20 metrów od tej polany, ale oddziela go taki wąwóz w potoczku. Nawet był tu kiedyś mostek, który umożliwiał przejście z jednej strony na drugą.
Ta pierwsza polana jest taka dosyć rozległa i podmokła. To jest taka łąka ostrożeniowa, można powiedzieć, dlatego że występuje na niej ostrożeń. No i oczywiście mnóstwo innych roślin, w tym rzadkie i chronione. W miarę podchodzenia pojawiają się coraz rozleglejsze widoki. Po drugiej stronie doliny widać szczyt Bukowiny Obidowskiej, tam dalej koniec zachodnich Tatr. No a tu ścieżka przez polany zbliżyła się do szlaku i drogi. Polana kończy się taką fajną bacóweczką z przepięknym widokiem. Nawet Tatry stąd widać ponad Gorcami. Także miejsce jest naprawdę bardzo, bardzo zacne. No, tuż powyżej tej bacówki droga wchodzi już tak na stałe w las. Będzie ocieniona, co w upale ma duże znaczenie. Jeszcze kawałek takiego stromego podejścia. Dosłownie w kilka minut po minięciu tej bacówki droga robi się prawie pozioma. Znak, że dochodzimy do grzbietu i do schroniska. W pewnym momencie tu za tymi drzewami zobaczycie płot. Płot odgradza prywatną polanę od miejsca publicznie dostępnego. Po prostu wchodziło tu tylu ludzi idących szlakiem, że właściciele już wiele lat temu zdecydowali wziąć i jakoś się zabezpieczyć przed tłumami turystów wjeżdżających motocyklami, samochodami, no i zadeptującymi im polanę. Widoki z tego miejsca całkiem niezłe, bo widać tutaj i Beskid Mały, i Wyspowy. No i tutaj oczywiście Gorce. To ten wierzchołek, który jest przede mną, ten las taki płaski, to jest właśnie szczyt Stare Wierchy. Taki niepozorny, praktycznie trudno to nawet szczytem nazwać. No a tam dalej mamy Bardo i dalej, gdyby tam jeszcze popatrzeć, to tam gdzieś jest Maciejowa.
No, zapomniałbym dodać, że w miejscu, gdzie widzicie ten płot, jest takie skrzyżowanie dróg czy połączenie. Jedna, ta, którą przyszedłem, to jest szlak z Obidowej, zielony, natomiast tędy idzie szlak niebieski z Rdzawki. One się tutaj łączą i za jakieś 100 metrów dojdą do schroniska. Schronisko jest na kilku bardzo popularnych szlakach na Turbacz. Z Rabki, z Rdzawki, z Obidowej. Można też szybko dojść tutaj z Koninek albo z Olszówki. No i stąd w pogodne dni są tutaj tłumy gości. Wokół budynku jest wielka polana na namioty i plenerowe imprezy. Przed wiekami w tym miejscu była karczma na królewskiej drodze z Krakowa i Szczyrzyca do Nowego Targu i Ludźmierza. Na tej drodze pobierano myto, więc sprytni podróżujący próbowali jeździć bocznymi drogami. Karczma była też znana z tego, że często bywali w niej zbójnicy. W XIX wieku właścicielami okolicznych terenów zostali hrabiowie Wodziccy z Poręby. W 1932 roku sprzedali polanę Polskiemu Towarzystwu Turystycznemu z Rabki, a ono wystawiło tutaj mały budyneczek na około 24 miejsca noclegowe. No była to zwykła drewniana bacówka, którą zarządzał gajowy Wodzickich mieszkający na polanie Stare Izbiska, pan Rabciak. No kilkaset metrów stąd mieszkał. To stare schronisko najpierw zdewastowali w 1939 roku Niemcy, no a potem bywali tu partyzanci, no aż w końcu w 1945 roku uciekający oddział Wehrmachtu spalił budynek. Obecne schronisko odbudowano w roku 1974. Miała to być jedna z tak zwanych bacówek turystycznych, czyli małych i prostych schronisk dla plecakowych turystów. Takich bacówek powstało jednak niewiele, a miało ich być mnóstwo. No po prostu zabrakło pieniędzy. Dzisiaj po rozmaitych przeróbkach i remontach i unowocześnieniach jest tu w miarę przyzwoity obiekt na 35 miejsc w łóżkach, no i z wielkim polem namiotowym. Schronisko nosi imię Czesława Trybowskiego. Pan Trybowski to był zacny i zasłużony działacz GOPR-u i PTTK-u z Rabki. Razem z żoną, panią Elfrydą, bardzo prężnie organizowali turystykę w Rabce i w Gorcach, napisali sporo przewodników, opracowań, prac dotyczących klimatu i przyrody Gorców. Schronisko stoi na polanie o nazwie Stare Wierchy, ale szczyt o tej nazwie jest kilkaset metrów dalej, wcale nie przy schronisku. Trzeba przejść kawałeczek w stronę Rabki i zejść leśną drogą w las. Nie ma tam żadnych oznaczeń, no bo też ten szczycik jest tak marny, że aż trudno nazwać go szczytem. Jeśli ktoś koniecznie chce, no to znajdzie sobie w lesie, idąc wzdłuż płotu koło starej i zniszczonej kapliczki, wchodzi się w leśną drogę, no i najwyższa kupka ziemi przy drodze to będzie właśnie szczyt Stare Wierchy. Jest dość rozległy, więc może być problem ze znalezieniem tego najwyższego miejsca. No i tak szczerze mówiąc, szkoda na to czasu. Od wyruszenia z Obidowej minęła mniej więcej godzina. To za szybko na dłuższy odpoczynek, więc ruszam dalej w stronę Turbacza, czerwonym szlakiem. Schronisko i polana są poza granicami Parku Narodowego. Gorczański Park Narodowy zaczyna się równo z lasem i przypomina o tym tablica stojąca na skraju polany.
Dalej szlak biegnie granicą parku, nie wchodząc na jego teren. No więc nie ma potrzeby kupowania biletu wstępu do parku, no ale można też na tą trasę zabrać psa, oczywiście na smyczy. Szlak idzie lasem, wspina się na wzgórze nazwane Groniki. Jest to bardzo stara droga, od kilkuset lat użytkowana, to zresztą można poznać, jak się tylko trochę wejdzie w las, to zaraz tutaj znajduje się cały szereg pozostałości dawnych dróg, przebiegu dawnych dróg, którędy kiedyś jeżdżono, natomiast współczesna droga, którą idzie szlak, to jest z krajem lasu, tutaj tą polanką. Z polanki otwiera się widok w stronę Tatr. Wyraźnie widać Osobitą i koniec Tatr Zachodnich, słowacką Małą Fatrę, no i Babią Górę. Po minięciu pierwszego szczytu Groników idzie się prawie że płasko. Taką szeroką drogą, wygodną. Po lewej stronie drogi jest granica Parku Narodowego. A teraz wychodzę na pierwszą dużą i widokową polanę. Tu, gdzie dzisiaj jest droga, kiedyś była granica między włościami klikuszowskimi i majątkiem hrabiów wodzickich z Poręby, do których należały Koninki. Czyli to na prawo od drogi używali mieszkańcy Obidowej i nazywali Pudziska, a to po lewej używali mieszkańcy Koninek i nazywali Młynarką. Obidowianie używają do dzisiaj i polana Pudziska jest przepiękna, a ci z Koninek od wielu lat porzucili swoją młynarkę i zdążyła prawie cała zarosnąć. Ale na mapach i w przewodnikach można spotkać obydwie nazwy. W XIX wieku Wodziccy zlecili wykonanie drogi omijającej szczyt Obidowca i wtedy powstała tak zwana kopana droga, idąca z Pudzisk na Suchorę. Teraz jest to fragment ścieżki edukacyjnej parku, pokazany na innym filmie. Jako ciekawostkę przyrodniczą powiem, że tutaj na Pudziskach występują trzy gatunki storczyków, wszystkie chronione. Gułka, storczyca i podkolana. No ale teraz nie będę ich szukał, tylko się porozglądam. Za Pudziskami droga wchodzi w las, powolutku wspina się w górę, idąc albo lasem, albo takimi małymi polankami. Ale widoków tutaj niestety nie ma. No i w ten sposób zbliżam się do szczytu Obidowca. Przez szczyt idzie granica Parku Narodowego. Jeżeli chcecie wejść na szczyt, no to trzeba dojść do tutaj, skręcić w las. Szczyt jest taki dosyć rozległy i wylesiony.
No i trzeba do niego dojść jakieś ze 30 metrów w bok od szlaku. Ale granica Parku Narodowego idzie dokładnie przez szczyt, a nie tak jak idzie szlak, więc to jest taki drobiazg o kilkadziesiąt metrów, 20 metrów różnicy. Czyli szlak w tym miejscu jest jakieś ze 30 metrów od <laughs> granicy Parku Narodowego. No i być może to możemy wykorzystać i wejść sobie tutaj, stanąć na tym szczycie. Jeżeli przejdziemy jeszcze kawałek dalej, no to pojawiają się bardzo rozległe i przepiękne widoki na północ, czyli na Beskid Wyspowy. Większość ludzi mija ten szczyt, idąc do skrzyżowania szlaków, które jest opisane jako Obidowiec. Myślą, że nie wiem co myślą, ale nie zauważają i przechodzą. No ale jeżeli chcecie zobaczyć coś fajnego naprawdę na tej trasie, no to w takie miejsca warto po prostu zejść i się rozejrzeć. Muchy mi włażą. To jest skrzyżowanie szlaków na Obidowcu. Stąd można dojść, tak jak tutaj widać, na Stare Wierchy w ciągu pół godziny, na Turbacz jeszcze godzina 40 minut, a można zielonym szlakiem zejść do Poręby Wielkiej. Stamtąd sporo ludzi przychodzi tym zielonym szlakiem, bo można wyjechać na Tobołów kolejką, znaczy wyciągiem krzesełkowym, takim jednoosobowym. I przez Suchorę, gdzie jest obserwatorium astronomiczne, można przejść właśnie tutaj. No i stąd iść na Turbacz. To też jest jeden z takich popularnych szlaków. Z tego względu, że dużą część wysokości robi się kolejką, czyli krzesełkiem. Z Obidowca dalej idę grzbietem w stronę Turbacza.
Dochodzę do wąskiego skalistego grzbietu. W tym miejscu w 1973 roku rozbił się samolot sanitarny. Przy szlaku znajduje się pomnik, pomnik, krzyż, no, pamiątka katastrofy lotniczej, dwusilnikowa Morawa L-200. Samolot przewoził mamę z dzieckiem z Gdańska do szpitala w Rabce. Miał lądować na lotnisku w Nowym Targu. Był wtedy koniec maja. Nastąpiło gwałtowne załamanie pogody, silne opady śniegu, mgła, niskie chmury, wiatr. No a w tym miejscu rosły wówczas wielkie buki, taki stary i gęsty bukowy las. Pilot chyba nie miał doświadczenia w lataniu w takich warunkach w górach, nie zauważył, że leci za nisko i rozbił się tuż poniżej grzbietu. Zginęła matka dziecka, pani Skalińska. Dziecku nic się nie stało, a pilot wyszedł ze złamanym kręgosłupem. Te blachy i śmigło pochodzą z tego właśnie rozbitego samolotu. Zostały zachowane przez pracowników schroniska na Starych Wierchach, no i oni ten pomnik wybudowali i ufundowali. Wychodząc metr czy dwa powyżej tego pomniczka, mamy piękny widok na dolinę, która się tutaj znajduje. Tam mamy właśnie Koninki, dolinę potoku Turbaczyk. Natomiast w drugą stronę za doliną mamy szczyt Solniska, mamy Średni Wierch i pomiędzy nimi jest Polana Kałużna. No a na końcu doliny pojawiają się już zbocza Turbacza. Dalszy ciąg szlaku to zalesiony grzbiet pomiędzy dolinami potoków Obidowiec i Koninka. Najpierw około 200 metrów to pas tak zwanych skałek skalińskich, czyli piaskowcowych ambon w lesie na lewo od szlaku. No ale potem przez dłuższy czas nie ma tu żadnych widoków. Na prawo od szlaku jest duża i ładna polana Kocurka, ale niestety ze szlaku jest niewidoczna, więc ją pomijam. W latach 80. wichura powaliła tutaj bardzo duży kawał lasu. Wiatrołomy odrastają do dzisiaj, no i czasem przez nie pokazują się jakieś, powiedzmy, przejaśnienia. No i tak idąc lasem dochodzę do Rozdziela. Nazwa Rozdziele odnosi się do schowanego w lesie szczyciku, przełęczy, polany, no i rozstaju dróg. No i w tym miejscu grzbiet idący z Turbacza rozdziela się na dwie strony. No i chyba stąd ta nazwa. Doszedłem na Rozdziele. W tym miejscu grzbiet idący z Turbacza rozdziela się na dwa mniejsze, czyli idący w stronę Starych Wierchów właśnie, w stronę Obidowca i w stronę Średniego Wierchu i Solniska. Ten tutaj.
Tym grzbietem idzie trasa narciarska śladami olimpijczyków. Jest też droga, którą można zejść, można bez szlaku sobie spokojnie tą drogę przejść, czy trasę. Jest to też jakaś alternatywa, żeby dojść na Turbacz. Jeżeli zejdziemy tutaj troszeczkę poniżej szlaku, no to już się nam pokazuje szczyt Turbacza, właśnie ten, który tu widać. Miejsce jest bardzo fajne, jak chodzi o widoki, o takie walory, powiedzmy, wypoczynkowe, ale też jest tutaj mnóstwo ludzi, bo to są szlaki rowerowe, szlaki piesze z Turbacza do Rabki przez Stare Wierchy i też do Obidowej i bez przerwy tutaj sporo ludzi się kręci. Na rozdzielu warto na chwilę przysiąść, popodziwiać te widoki, no ale w końcu trzeba się zbierać i maszerować na Turbacz. To już bardzo niedaleko. Lasy wyniszczone niegdyś przez zasnuje i kornika, powalone później przez wiatry, powoli odrastają. Częściowo nasadzone przez park, w większości odradzają się naturalnie. Ale dzięki tym wiatrołomom są tutaj dosyć rozległe widoki. Można zobaczyć Tatry, Babią Górę, sporą część Gorców, no i też Beskid Wyspowy i nawet Mogielicę. Po takim troszkę stromszym podejściu kamienistym przez las trzeba uważać. Uważać dlatego, że wychodząc na tą polanę można pójść prosto, wyjść na halę Turbacz, szałasowy ołtarz i stamtąd do schroniska na Turbaczu i na szczyt Turbacza, albo można tutaj odbić w prawo, tak jak idzie szlak tą drogą i prosto na szczyt Turbacza. No prawie, że prosto. Jeżeli ktoś preferuje wersję najpierw jedzonko, a potem oglądanie szczytu Turbacza, no to lepiej iść właśnie tędy przez halę Turbacz. Będzie najpierw schronisko, jedzonko, piwko, a potem może być szczyt, nie? A jeżeli ktoś woli iść szlakiem, najpierw zaliczyć szczyt, a potem schodzić do schroniska, no to tędy. Na tym filmie miałem pokazać, jak dojść na Turbacz, no więc trasę przez halę Turbacz i schronisko sobie odpuszczam. Pokazuję Wam, jak dojść do szczytu.
Natomiast hala Turbacz, szałasowy ołtarz pojawią się jeszcze na filmach, które będą pokazywały trasę od tamtej strony. Zarówno hala Turbacz, jak i szałasowy ołtarz są już pokazane na innym z moich filmów. Taki był z takiego wiosennego wyjścia krokusowego. No i tam sporo na temat i hali, i ołtarza opowiadam. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, zajrzyjcie sobie do tamtego odcinka. Po przejściu kawałeczka drogi, tak w poprzek stoku, trawersując stok Turbacza, prawie w poziomie, ścieżka odbija w lewo po schodkach. Dzień dobry. Szlak jest tutaj zaznaczony takimi wysokimi tyczkami. Są takie wysokie i tak wysoko jest oznakowanie, bo w zimie jest tutaj tyle śniegu, że one ledwo spod śniegu wystają. Podejście robi się coraz łagodniejsze. To znak, że zbliżam się do szczytu. Turbacz niegdyś nazywany był Kluczki. Jeszcze mniej więcej w połowie XIX wieku Seweryn Goszczyński, kiedy opisuje swoją wycieczkę z Łopusznej w góry z Tetmajerami, no to pisze, że szli na Kluczki. No a już pod koniec XIX wieku, na początku XX Orkan, który urodził się w Porębie i był pisarzem pochodzącym stamtąd, jak pisze o Turbaczu, no to właśnie używa nazwy Turbacz. W międzyczasie jeszcze Austriacy zdążyli poknocić z nazwą na mapie i nazwali go Niedźwiedź przez pomyłkę. Kiedyś był to bezleśny szczyt z wieżą triangulacyjną widoczną z kilkudziesięciu kilometrów. Później zarósł lasem. No a teraz znowu robi się bezleśny. Po inwazji kornika, zasnui, które wyniszczyły świerkowe lasy na szczycie Turbacza, przyszły wiatry, które wyłamały ten las. No a w tej chwili, jak widzimy, to już odrasta tutaj młode pokolenie. Bardzo możliwe, że lepiej dostosowane do warunków i do klimatu. Sama kopuła Turbacza jest torfowiskiem wysokim, to jest takie cenne środowisko przyrodnicze, rzadko spotykane w Gorcach, no ale nie jest na terenie Parku Narodowego.
Dlaczego tak się dzieje? No bo w momencie, kiedy tworzono park, były to tereny nienależące do państwa. Park został utworzony na terenie dawnego nadleśnictwa. Szczyt Turbacza to były lasy waksmundzkie, gminne albo wspólnoty leśnej, w każdym razie teren prywatny, więc nie stworzono tutaj parku. Dopiero w ostatnich latach park odkupił te tereny od właścicieli, tylko że nie zostały jeszcze włączone do Parku Narodowego, bo do tego jest wymagane albo ustawa, albo rozporządzenie ministra. No a żeby było skuteczne, to trzeba to uzgodnić z gminami, z samorządem lokalnym. No a ten stawia taki opór przeciw rozszerzeniu parku, że na razie nie ma na to szans. Więc ziemia jest własnością parku, ale Parku Narodowego tu nie ma.
Proszę patrzeć tam.
No i właśnie doszedłem na Turbacz. Na szczycie Turbacza w weekendy czy w sezonie zawsze pełno ludzi i trudno znaleźć chwilę, kiedy nikogo nie ma, żeby można coś tam powiedzmy nagrać, czy zrobić zdjęcia bez ludzi w tle. Sądzę, że dla większości z Was koniecznym uzupełnieniem wycieczki na szczyt Turbacza będzie wizyta w schronisku. No więc idziemy czerwonym szlakiem ze szczytu do schroniska.
Tu jest też dobre miejsce! Mikołaj, ja tylko idę.
Droga ze szczytu do schroniska to jest około 10 minut i to bardzo ładna widokowo. Odkąd uschły lasy, pokazały się widoki na całe Podhale, na Tatry, Pieniny. Ale trzeba przygotować się na to, że co chwilę po drodze będziecie mijali spore grupy ludzi. Ten odcinek drogi jest bardzo popularny, bardzo mocno uczęszczany. Praktycznie każdy, kto dochodzi jakimkolwiek szlakiem do schroniska, no to chce iść jeszcze na szczyt.
No, ja od tego pana kartę rozmawiam.
Odkąd pamiętam, schronisko było krytykowane za taką mało schroniskową atmosferę, no bo jeżeli jest ponad setka miejsc noclegowych, to trudno o kameralną atmosferę. No ale dzisiaj to już jest obiekt, powiedzmy, taki kulinarno-hotelowy, z tłumem ludzi i nastawiony na to, żeby jak najwięcej ludzi przyszło i zostawiło pieniądze w restauracji czy w barze. W niedzielne czy sobotnie popołudnie najlepiej zejść na Kowaniec. Stamtąd na pewno odchodzą autobusy do Nowego Targu, a z Obidowej w niedzielę po południu nie jedzie niestety nic. Ponieważ zostawiłem samochód niedaleko dworca w Nowym Targu, a do Obidowej dojechałem autobusem, no to najlepiej dla mnie będzie zejść na Kowaniec i z powrotem dojechać w okolice dworca. Z Kowańca linia numer 2 dojeżdża do dworca autobusowego, no i potem jedzie jeszcze 200 metrów obok kolejowego. No a czwórka jedzie o kilkaset metrów od autobusowego, więc obydwoma można wygodnie wrócić. Sprawdzam więc, ile mam czasu i ruszam. Szybko idąc mogę dojść do przystanku w 1,5 godziny, no ale spokojnie maszerując potrzeba 2 do 2,5 godzin. Na razie dziękuję za dotrwanie do tej pory, no i zapraszam Was na kolejne trasy na Turbacz. A tutaj macie godziny odjazdów z Kowańca. To jest stan z początku lata 2024.